Siemano, tu Szakal z tej strony. Witam Cię w szybkich unboxingach. Jestem gościnnie w Asusie i teraz będziemy rozpakowywać Rangera. To jest płytka no, z nowej serii Z dziewięćdziesiąt siedem, R O G oczywiście, czyli Republic of Gamers. I to jest dużo tańsza płytka niż Hero, także to jest taki ruch w stronę graczy, tych mniej zamożnych, którzy jednak chcieliby wejść do grupy R O G. Zajrzymy sobie, co tam jest. Ups. Oczywiście płytka ze sterownikami. A bacz jest? A, jest, dobrze. Front panel do podpięcia. Naklejeczki do ułatwienia rozpoznawania kabli później. Oczywiście gruby, spory user's guide. Backplate, inaczej zwany I O Shield. Cztery kable SATA. Mostek S L I czarny. No i oczywiście Do Not Disturb. Champion in Action. Champion Break. Enter. Blokada na drzwi. To by było na tyle, jeśli chodzi o akcesoria. A teraz się bierzemy za płytkę. Chodź tu maleńka. O. No, powiem Wam, że wygląda... Z bliska wygląda jeszcze lepiej niż na obrazku. Fajny radiator, dość mocny. Sekcja zasilania niezła. Tutaj ten radiator na mostku też niezły. Oczywiście czerwone dwa sloty do S L I, SATY, front panel, przycisk start i wyświetlacz postów. Tu dodatkowo przycisk sound, nie wiem, czy to widzicie, sound stage i clear C M O S. Tu jeszcze keyboard. No i co tu mamy? Gigabit, Great Gigabit Network Connection Intel Ethernet na czerwono. Dobra, po kolei. Combo P S dwa, klawiatura i myszka, dwa U S B dwa zero, S P D I F, H D M I, V G A, D V I, upgrade BIOSu przycisk, cztery U S B trzy zero, ten szybki LAN i dźwiękóweczka. Także płytka wygląda naprawdę ładnie, czarno-czerwona, bez żadnych brązowych. Śrubki wystają fajnie. Bez żadnych brązowych kolorów. Wygląda naprawdę kozacko, jest niedroga, także polecam. Bardzo fajna.
O, żeby nic się nie stało, stawiamy. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.